Witam Was serdecznie z pięknego, słonecznego Chłapowa. Dzisiaj jest czwartek, 27 czerwca i jest 25 stopni. To jest rekord. Pojawiły się niepokojące plotki, że to już ostatni taki ciepły dzień przez najbliższy tydzień. Nam nie pozostało nic innego jak iść na plażę, na plażing. Tak właśnie jest w Chłapowie nad polskim Bałtykiem. 2 dni słońca, a potem burze, chmury i deszcz. Czas sprawdzić, czy Bałtyk faktycznie jest lodowaty w tym roku. Muszę przyznać, że Bałtyk zaskakująco nie jest lodowaty. Jest zaskakująco bardzo zimny. Wszedłem dalej. Jest bardzo przyjemnie. To był najlepszy mój pomysł w te wakacje, żeby wejść do tego lodowatego Bałtyku. A tak plaża w Chłapowie wygląda od strony lodowatego Bałtyku. Prawda, że ładnie? Był bardzo udany dzień na plaży, dużo się działo. Trzymajcie się bardzo ciepło, bo w Chłapowie to już było ciepło i długo nie będzie.